By ukończyć Dark Souls Remastered, trzeba najpierw uciec z Asylum, następnie uderzyć w dwa dzwony, by otworzyć fortecę Sena, gdzie blokuje nam drogę do Anor Londo Iron Golem. Tam zdobywamy Lord Vessel, pilnowane przez najlepszy duo fight w historii serii, Ornsteina i Smough. Potem wystarczy już tylko napełnić naczynie duszami czterech lordów i stanąć naprzeciwko Gwyna. Więc jak to możliwe, że najlepsi speedrunnerzy kończą grę poniżej dwudziestu minut? Otóż pomijają oni większość tej drogi dzięki trikowi zwanemu Wrong Warp, co pozwala na całkowite ominięcie czterech lordów. W tym filmie przedstawię Ci speedrun kategorii any percent, czyli drugiej najszybszej kategorii w całej grze. Bieg, który będziemy oglądać, to rekord świata wykonany przez aeiou, moim zdaniem najlepszego speedrunnera Dark Souls Remastered. Jego linki znajdą się w opisie. Run zaczyna się od tworzenia postaci. W tym celu klasycznie bierze mężczyznę, który wolniej spowalnia niż kobieta, ale również wolniej przyspiesza. Jeśli chodzi o wolniejsze przyspieszanie, pozbywa się tego za pomocą toglowania, które będzie obecne przez cały speedrun. Wybiera również złodzieja, z tego względu, że posiada Master Key oraz jako przedmiot startowy bierze Blackfire Bomby. Master Key jest niezbędny, by dostać się do Valley of Drakes, natomiast Blackfire Bomby na Asylum Demona i później na Gwynevere. Przejdźmy do Asylum. Pierwszymi dwoma rzeczami, jakie widzimy, jest ustawienie dwuręki oraz otworzenie drzwi z dystansu. Trzymanie broni w obu rękach umożliwia natychmiastowy sprint po otwarciu drzwi w przypadku blokowania. Tutaj sytuacja jest identyczna jak z toglowaniem. Osiągnięcie maksymalnej prędkości zależy od umiejętnego zarządzania górną częścią ciała. Nie oszczędza to zbyt wiele czasu, ale należy pamiętać, że tutaj każda dziesiąta sekundy jest na wagę złota. Wchodząc na drabinę, aeiou zdejmuje armor oraz zakłada na dodatkowy slot Dark Sign. Z Dark Signa będzie korzystać w trakcie runa kilkukrotnie. Pozwala on na szybkie cofnięcie się do poprzednio odwiedzonego ogniska kosztem utraty posiadanych dusz i człowieczeństwa. Pierwsze drzwi i pierwszy boss główny, którego swoją drogą nawet nie trzeba zabijać. W ogóle. Ale o tym w innym filmie. Walka z Asylum Demonem jest prosta. Rekordzista biegnie w kierunku stosu kamieni, rzuca najpierw trzy bomby, później roluje, następnie rzuca kolejne dwie. Zwróć uwagę, że optymalizacja zaszła tak daleko, że robi nawet miniaturowe kroczki, aby być minimalnie bliżej drzwi. Jeśli gracz przejdzie przez te drzwi, zanim otrzyma komunikat o zabiciu demona, to aktywuje mu to ognisko znajdujące się zaraz obok. aeiou przyda się to za chwilę. Pyk, pyk, wymija strzały, po czym przesuwa Hollowa i biegnie dalej. Na dymie zmienia pozycję Broken Sworda na lewą rękę, by móc od razu blokować po wyjściu, po czym wykorzystuje jeden z najbardziej znanych bugów. Rozwala ścianę animacją wstawania, dzięki czemu nie musi czekać na kulę. Za pomocą scrolla na myszce rozmawia z Oscarem i po otrzymaniu przedmiotów używa Dark Signa. Cofa go to do ogniska. Następnie wydostaje się z Asylum, oczywiście robiąc przed tym quit out, bo w speedrunie liczy się in-game time. Szybciej jest wyjść niż zostać w grze i czekać na otwarcie drzwi. Przed wyjściem z lokacji podnosi duszę, która będzie mu potrzebna za chwilę. Poprzez spamowanie menu gestów i menu opcji pomija napis wprowadzający do Firelink, po czym wykorzystuje pierwszy większy bug – Soul Dupe. Potrzebny jest, by zakupić u kleryka cudy oraz talizmany. Dupowanie polega na tym, że za pomocą innego menu używamy przedmiot większą liczbę razy niż go posiadamy.
Bug, który tutaj widzimy, jest bardzo trudny, nazywany przez speedrunnerów Petrus Skipem. Wymaga perfekcyjnego co do jednej klatki inputu. Polega on na tym, że w trakcie rozmowy wchodzi się w menu, następnie w status. Tam przeklikuje się rozmowę, po czym akceptuje pierwszą opcję dialogową. Całość sekwencji kończy quit out w momencie dochodzenia do przymierza. Po powrocie do gry kupuje Homeward oraz Force, a także dwa talizmany. Po zakupie obiera najszybszą drogę do gargulców, jednocześnie taką, która umożliwia mu na dalsze setupowanie się. Wykonuje popisowy skok, po czym po dojściu na windę wykorzystuje kolejnego dupe'a. Tym razem dupuje dziewięćdziesiąt dziewięć Humanity. Po to, by zwiększyć jak najbardziej szanse na wypadnięcie prawdziwej halabardy. Tutaj warto zaznaczyć, że są dwie kategorie, z prawdziwą i z fałszywą halabardą na speedrun kropka com, a Humanity zwiększa procentowe szanse na losowy drop z przeciwnika. Otwiera Master Keyem drzwi i przedostaje się do Valley of Drakes, po czym robi belka skipa. Skacze pod takim kątem, by oszczędzić jak najwięcej czasu poprzez przebicie jak najdłuższego dystansu. Przy śpiącym smoku podnosi duszę, która za chwilę będzie mu potrzebna do tego samego wcześniej widzianego już triku. Po czym przebiega cały obszar, omijając wszystkie ptaki. Kolejną sztuczką, którą robi, jest Elevator Skip. Wskakuje w niego, dzięki czemu gra zapisuje jego ostatnią znaną pozycję na dole, po czym robi Soul Dupe, stojąc trochę nad przepaścią. To stanie nad przepaścią sprawia, że jego nowa pozycja będzie górą windy, gdzie, no jak widzimy, się teleportuje. Ognisko przy windzie jest istotne dla całego runa. To przy nim chcę levelować postać i dodać cudy do slotów zaklęć. Dojdziemy do tego za chwilę, ale najpierw dlaczego dodaję dokładnie takie statystyki? Potrzebuję dwanaście attunement, aby móc dodać dwa zaklęcia do slotów, trzydzieści dwa strength oraz osiemnaście dexterity, niezbędne do używania jedną ręką halabardy Czarnego Rycerza, dwanaście faith do tego, by użyć cudu force oraz dwanaście endurance do meme rollów. Jest to tak wyliczone, by założenie określonych przedmiotów w runie pozwoliło nam na osiągnięcie udźwigu pomiędzy dwadzieścia pięć wiele zero jeden a dwadzieścia dziewięć procent. Za pomocą tego ogniska wykonywanie wrong warpa obok Andre pozwoli nam się dostać bliżej Quelaag. Zaraz obok ogniska znajduje się Grasscrest Shield oraz Black Knight. Podnosi tarczę, robi quit out, by rycerz był w lepszym zasięgu, po czym zrzuca go na dół. Następnie czeka go długi segment biegany do Andre, przerwany jedynie zabiciem jaszczurki. Jest to potrzebne, by otrzymać Twinkling Titanite, by ulepszyć halabardę na plus pięć. W tym celu wykonuje u Andre kolejny frame perfect trick, prompt swap. Właściwie nie jestem pewien, czy to też się nazywa prompt swap. Wchodzi do zakupu strzał, po czym naciska zakup strzały oraz przejście do zakładki z zakupem broni, gdzie kupuje dziewięć longswordów i Caduceus Shielda. Następnie wchodzi jeszcze raz w zakup i klika odrzuć. Ma zachowaną w pamięci gry liczbę dziewięć. A co z nią zrobi? Wyrzuci minus osiem sztuk Twinkling Titanitu, bo jeden minus dziewięć daje minus osiem. To w efekcie da mu dwa minus minus osiem, czyli dziesięć. Niezbędne do ulepszenia halabardy na maksimum. Następnie biegnie do góry, gdzie zapala ognisko, ale nie siada przy nim. Pamiętaj, że zapisane ostatnie ognisko ma obok windy. To jest setup pod trik zwany wrong warpem. Następnie wskakuje na poręcz schodów, po czym z poręczy używa właśnie wrong warpa. Cały trik jest frame perfect, to oznacza, że trzeba nacisnąć sekwencję klawiszy o jedną klatkę od siebie, czyli w odstępie jakichś zero przecinek zero szesnaście sekundy.
W pierwszej klatce używa cudu Force, jedną ręką oraz zmienia cud na Homeward. W drugiej zaś używa cudu Homeward. Służy to temu, by osiągnąć animację cudu Force, ale w rzeczywistości użyć Homewarda. Force sprawia, że spada z belki i może usiąść przy ognisku. Ważne jest to, że musi przy nim usiąść, jak ekran robi się czarny. Oszukujemy w ten sposób grę. Dochodzimy do stanu, w którym gra nie wie, które ognisko było wzięte jako ostatnie. To obok Valley of Drakes, to przy Andre. Przez co przerzuca nas do odgórnie określonego przez FromSoftware bezpiecznego spota w tej pierwszej lokacji. W drodze bezpośrednio do Quelaag. Należy pamiętać o tym, że pierwsze wzięte ognisko, a nie to, przy którym siadamy, jak gaśnie ekran, ma znaczenie. My jedynie potrzebujemy możliwości chodzić i klikać po użyciu Homewarda, a to właśnie dał nam spadek z barierki. Jak widzimy, w ten sposób aeiou w ciągu siedmiu minut znalazł się w Blighttown. Wymija wrogów i zaraz po nich setupuje udźwig pod Mimrola. Mimroll pozwala mu rolować w powietrzu i jest możliwy wyłącznie z podanym ciężarem. Wykonuje cztery role na skos do prawej strony i w odpowiednim momencie robi quit out. Gdyby zrobił go za wcześnie, pojawiłby się do góry. Gdyby za późno, wróciłby martwy. Jest to dość dokładny trik. Po zejściu na dół od razu pozbywa się halabardy, by mieć light rolla, po czym udaje się do Quelaag. Walka z nią dla speedrunnera jest wybitnie prosta. Wystarczy nie pozwolić jej wyjść ze staggera. Tutaj widzimy, że zakłada Broken Sword, który przyda mu się za chwilę, uderza w pierwszy dzwon i wraca do ogniska przy Andre, korzystając z Dark Sight. Zwróć uwagę, że teraz gra zapisała to ognisko jako ostatnie, pomimo tego, że wcześniej została oszukana. Toglowanie, które się tutaj dzieje, jest możliwe ze względu na Broken Sword i dwie różne tarcze. Jest dość dokładne, jeśli chodzi o odstęp między toglami i spełnia określone zadanie. Wyłącza A I napotkanym na drodze przeciwnikom. Nie zagłębię się w technikalia, bo sam do końca ich nie rozumiem. Przepraszam. Na pociechę możesz zostawić lajka i suba. Na drabinach usuwa niepotrzebne przedmioty i zamienia kolejność kości. Przyda się później. Po czym zakłada halabardę. Zależy mu na tym, by nie mieć tarczy, w przypadku gdyby musiał robić rola. Walka z gargulcami na any percent praktycznie zawsze wygląda tak samo. Dwa ataki na pierwszym i jeden atak na drugim. Zostało mu wejść na górę drabiny i zabić w dzwon. To jest kolejny dobry moment, by pozamieniać kolejność przedmiotów. Przygotowuje się tutaj ponownie do wyłączenia A I za pomocą dwóch tarcz oraz Broken Sworda oraz robi sobie podstawkę pod kolejny mimroll przez założenie talizmanu. Znajduje się teraz w połowie gry i czeka go podróż przez Sen's Fortress. Dzięki dobremu zarządzaniu staminą przedostaje się przez pierwszą część sprawnie, nie robiąc żadnych postojów, poza czekaniem na pierwszą kulę. Następnie typowy dla wielu graczy Dark Soulsów Quit Out, by płynąć kolejną na schodach, właściwie znajduje się blisko wyjścia na powierzchnię. Przepycha węża i ostatnia prosta do Iron Golema. Quit Out, który robi na białym dymie, służy znowu uruchomieniu buga wyłączającego A I przeciwnikom. Całą drogę do Iron Golema będzie toglować. Dzięki takiemu zachowaniu będzie miał najlepszy możliwy cykl i oszczędzi około dwóch sekund podczas walki dzięki temu, że nie musi czekać na bombę. Pyk, pyk i po Iron Golemie. Anor Londo jest długą sekcją bieganą. Pierwszą sztuczką, którą robi aeiou, jest Mimroll. Oszczędza mu to czas, który musiałby poświęcić na zjeżdżanie windą. Właściwie dwa Mimrolle.
Następnie wykonuje skok, po czym znajduje się na raftersach. Nieprzyjemna sekcja, gdzie wiele rzeczy może pójść źle. Finalnie wykonuje kolejny widowiskowy skok do prawej strony, oszczędzający około jednej do półtora sekundy i biegnie dalej. Na obrotowych schodach widzimy, że używa wcześniej przestawionej na pierwszy slot kości. Wyrzuca ją, po czym podnosi, zmieniając w tej samej klatce dostępną akcję na używanie przełącznika. To pozwala mu na pominięcie animacji przekręcania dźwigni i umożliwia natychmiastowy bieg do Ornsteina i Smough. Oszczędza to około dwóch sekund. Wbiega po schodach i wymija wszystkich przeciwników. No, prawie wszystkich. Wskakuje ze schodów na trasę prowadzącą już bezpośrednio do O N S-a, po chwili dochodzi do walki. Walka z Ornsteinem i Smough w wykonaniu jak każdego speedrunnera wygląda praktycznie tak samo. Zmusza Ornsteina do tego, by wybiegł do lewej strony, po czym zaczyna atak, zanim Ornstein wyląduje. Black Knight Halberd staggeruje w dwóch hitach, więc bez problemu może sobie pozwolić na zadanie obrażeń czterokrotnie. A Smough to po prostu formalność. Co trzy hity ma stagger, a aeiou wie to, nic mu nie grozi. Szybka winda, quit out na drzwiach. Od razu po powrocie do gry rzuca bombę, ustawiając głowę na wysokości środkowego okna, po czym wykonuje dwa role i quit outuje. Służy to temu, żeby mieć lepszy timing na Dark Sign i znowu chodzi tutaj o in-game time. Zostało teraz jedynie wrócić do Firelink i odstawić Lord Vessel na swoim miejscu, po czym zabić Gwyna. Proste, prawda? Po odstawieniu Lord Vessel, jego ostatnim ogniskiem jest właśnie to miejsce przed drzwiami. Bezpośrednio po tym teleportuje się do Undead Parish, by po raz ostatni oszukać grę poprzez Wrong Warp i dostać się do Kiln of the First Flame. Wymija tu wszystkich wrogów i mierzy z ostatnim bossem gry. Początek walki zawsze wygląda identycznie. aeiou biegnie na bossa, po czym wykonuje parry. Następnie ustawia dwurękę, odsuwa się trochę od niego, po czym atakuje ciężkim, następnie lekkim atakiem. Sprawia to, że ma czas na zregenerowanie staminy i powrót do parowania. Po tym ataku Gwyn robi slow attack, a aeiou znowu paruje. Ustawia znowu dwurękę, bije raz i zabija po parry. Zabicie po parry jest niezwykle istotne, bo oszczędza to bardzo dużo czasu. W ostatnim momencie robi quit out, po czym wraca do gry. I cyk. Rekord świata. dziewiętnaście minut i siedemnaście sekund. Rekord, który pokazuje absolutny szczyt precyzji i znajomości gry. Jeśli się podobało, zostaw lajka i suba. Dziękuję.